Witam serdecznie. Tutaj Wam chciałem dzisiaj jeszcze pokazać, bo prosiliście mnie, aby założyć tutaj do naszej instalacji taki zawór z małym przepływem. Znaczy to jest zawór ATM 366 KVS 1.6 i tutaj fajnie widać, jak żeście oglądali poprzedni filmik, mamy zawór zamontowany z 4,1 kV, jakie są przepływy. A teraz zobaczycie, jakie mamy przepływy tutaj. No to pozałączam sobie tutaj te wszystkie rzeczy. Jakie mamy przepływy na takim małym KVS-ie. Pompkę mamy tak samo ustawioną jak poprzednio. Grzałki na razie nie będę załączał, albo może załączę Wam te grzałki jeszcze. Zobaczymy, jak się temperatura podniesie. Przypominam, że tu są trzy grzałeczki. Jeszcze na razie nie mogę powiedzieć, ile jest łączna moc tych grzałek, ale już wkrótce będziemy ogłaszać wyniki konkursu i wszyscy się dowiecie. Mamy teraz tutaj przepływ na poziomie 10 litrów na minutę, ale mamy tutaj otwarty zawór kulowy i teraz zobaczmy, co się stanie. Taki bypass. Zamknęliśmy ten bypass i wszystko teraz płynie tutaj przez te 5 obiegów, czyli dwa obiegi są po 30 metrów, trzeci jest tam chyba 37 metrów. Nie, przepraszam Was, 80 metrów i dwa po 100 metrów. I widać, że te trzy obiegi najdłuższe w ogóle na tym zaworze nie będą działać przy tej pompie. Znaczy przy tym biegu pompy. A przy zaworze tym wcześniejszym z siłownikiem, co ma 4,1 kV, spokojnie ta instalacja obsługiwała na poziomie 2 litrów. Tutaj były przepływy na tym rozdzielaczu. Może podwyższymy teraz pompę na stałe ciśnienie na trzeci bieg. Przypominam, że stałe ciśnienie stosuje się do ogrzewań podłogowych.
Wtedy pompa bez względu na ilość zamkniętych tutaj siłowników, jeśli by były zamontowane, utrzymuje tak jakby stałe ciśnienie w instalacji. I tutaj mamy już przepływy na poziomie 1 litra na tych właśnie dłuższych pętlach. Ale jak sami widzicie, takie podobne przepływy można było uzyskać na drugim biegu tej samej charakterystyce pompy przy zastosowaniu tylko większego przekroju zaworu. Grzałeczki nam tu chodzą, kilowaty lecą. Na zbiorniczku już pojawiła się jakaś temperatura. W poniedziałek postaram się pokazać filmik, w którym zmierzymy sobie opory, rezystancję tutaj grzałek i wyliczymy sobie, jaka jest całkowita moc tych grzałek. Dziękuję za uwagę.